Krzysztofory. Studio Kultury Krakowa.
Szanowni Państwo, witam w kolejnym podcaście Oczywiste, Nieoczywiste, zawiłości kultury i sztuki. Michał Hankus z Kamienicy Hipolitów się kłania. Dzisiejszy temat to moda na kolekcjonerstwo, na kolekcjonowanie dzieł sztuki, różnego rodzaju obiektów, pamiątek, artefaktów. Naszym tematem będzie kolekcjonowanie w kręgach mieszczańskich. I mam wrażenie, że będzie to temat na kilka kolejnych podcastów, bo jest to rzeczywiście zagadnienie bardzo, bardzo szerokie, bardzo różnorodne i bardzo fascynujące, tym bardziej dla muzealnika, dlatego że wiele tych kolekcji to również swoiste protomuzea, czyli zbiory, które w pewnym momencie stały się zaczątkami kolekcji muzealnych, dzięki którym powstały w pewnym momencie instytucje muzealne i bardzo często właśnie od prywatnych zbiorów, prywatnego zbierania różnego rodzaju pamiątek, dzieł sztuki rozpoczęło się tworzenie tych prawdziwych instytucji muzealnych, jakie współcześnie istnieją w Krakowie, w Warszawie czy w wielu miastach Polski, Europy czy świata. Więc wszystko zaczynało się bardzo często od pasji kolekcjonerskiej, pasji zbierania, miłości do sztuki, miłości do przeszłości, również zainteresowania różnego rodzaju pamiątkami po swoich przodkach, po ważnych postaciach historycznych. Różne były powody kolekcjonowania i o tym dzisiaj postaram się powiedzieć. Między innymi w kręgach mieszczańskich to moda, która pojawia się przede wszystkim w wieku XIX, kiedy to przynajmniej od połowy XIX wieku mieszczaństwo się emancypuje. To czas, kiedy następuje stopniowe demokratyzowanie się społeczności. To czas, kiedy mieszczanie coraz więcej zyskują praw politycznych, coraz bardziej chcą wpływać na różnego rodzaju procesy polityczne, gospodarcze, społeczne w społeczeństwie. To już nie arystokracja, która wcześniej, we wcześniejszych epokach nadawała ton różnego rodzaju zmianom, ale właśnie mieszczaństwo, które chce być nowoczesne, uważa się za nowoczesne i które ma również ambicje. No ale te ambicje też trzeba w jakiś sposób pokazać. Trzeba stworzyć tą sferę wizualną, więc jednym z takich ambicji jest właśnie tworzenie kolekcji sztuki. Jest to z jednej strony nawiązanie do tej przeszłości, do przeszłości rodzin arystokratycznych, które bardzo często w swoich domach, w swoich pałacach miały różnego rodzaju zbiory dzieł sztuki. Jak i również trzeba podkreślić, że w przypadku chociażby mieszczan krakowskich wiele tych rodzin Powiązanych było, wywodziło się z lokalnej arystokracji, szlachty, gdzie te zainteresowania kolekcjonerskie po prostu były czymś naturalnym w wielu wypadkach, więc to też była gdyby w pewnym sensie kontynuacja tych zainteresowań. Modne było oczywiście wzorowanie się na bogatym mieszczaństwie z wielkich metropolii, jak na przykład Wiedeń, Berlin, Paryż, Londyn, również Warszawa, bo Warszawa rzeczywiście była w tym czasie wielkim, dużym miastem, gdzie rzeczywiście ten kapitał bogatych mieszczan również lokowany był w dzieła sztuki. Rynek sztuki w Warszawie XIX-wiecznej się wtedy rozwijał. I podobnie w Krakowie pewnym wpływem były właśnie te inspiracje z bogatą burżuazją z wielkich miast europejskich, gdzie w dobrym tonie było posiadać przede wszystkim elegancki dom, świetnie prosperującą kuchnię, świetny salon, który mógł być właśnie przestrzenią do dyskusji politycznych, do dyskusji społecznych, a również istotnym elementem stała się przestrzeń kolekcjonerska, gdzie można było realizować różne pasje, więc tutaj mamy już dwie inspiracje, właśnie ta tradycja kolekcji arystokratycznych, jak i również modna wówczas kolekcjonerstwo wiązane z bogatym mieszczaństwem zachodnioeuropejskim. Również wynikało to z chęci podkreślenia swojego wykształcenia. Wielu mieszczan to oczywiście kupcy, ale również kupcy wykształceni po szkołach, po uniwersytetach, którzy poznali wielki świat i chcą wejść w ten wielki świat, a właśnie ta wizualna sfera materialna, czyli elegancki dom, eleganckie wyposażenie domu, jak i również kolekcja sztuki jest tym elementem nowoczesności i elementem aspiracji społecznych. No i oczywiście prestiż. Prestiż był bardzo istotny, dlatego że w wielu wypadkach bogate domy mieszczańskie wzorem chociażby domów, pałaców arystokratycznych tworzyły rodzaj takiej przestrzeni otwartej, domu otwartego, salonu otwartego, gdzie spotykali się przedstawiciele sztuki, dziennikarze, naukowcy, przedstawiciele lokalnej polityki. No i oczywiście obok dyskusji również ważny element to element wizualny. Można było się pochwalić różnego rodzaju pamiątkami, różnego rodzaju zdobyczami, bo wielu mieszczan miało również tą pasję, tą chęć zdobywania dzieł sztuki na różnego rodzaju aukcjach, sprzedażach, pozyskiwaniu właśnie cennych dzieł sztuki od artystów. Zdarzały się również tego typu sytuacje, iż tego typu przestrzenie kolekcjonerskie były okazją do pochwalenia się swoimi pasjami, swoimi zainteresowaniami, ale też dzięki tym kolekcjom można było wzbudzić zainteresowanie potencjalnych partnerów biznesowych, gdzie właśnie dobrej jakości kolekcja pozwalała na pokazanie, że właściciel tej kolekcji jest osobą odpowiedzialną, jest osobą rozsądną, świetnie lokuje swój kapitał w różne cenne dzieła sztuki, także jest osobą odpowiedzialną i być może dobrym partnerem do przyszłych interesów. Takie było myślenie w tamtym czasie, takie jest myślenie współcześnie, więc też nie zmieniliśmy się za bardzo na przestrzeni tych ponad 100 lat. Ale jeżeli chodzi o właśnie ową ideę kolekcjonerstwa, to co kolekcjonowano? No przede wszystkim w rodzinach, które jeszcze miały swoje korzenie arystokratyczne, były to bardzo często kolekcje na przykład portretów przodków. Zdarzało się, że były to kolekcje bardzo rozbudowane, ze świetnymi nazwiskami artystów i one same w sobie tworzyły już zrąb swoistej galerii sztuki. Bardzo często dochodziły do tego różnego rodzaju przedmioty codziennego użytku, które też bywały bardzo dobrze wykonane. Były to bardzo często też dzieła sztuki rzemiosła artystycznego. Więc to już był zaczątek świetnej kolekcji. Oczywiście kolekcjonowano ówczesne malarstwo dawne, popularna była sztuka baroku, modne były prace Rubensa, modne były prace artystów renesansowych. Podróżowano do Włoch, często przywożono dzieła sztuki, które wtedy można było dość łatwo kupić od prywatnych kolekcji, zważywszy na to, iż w XIX wieku bardzo często w Europie Zachodniej tamta lokalna arystokracja biednieje, wyprzedaje się, więc jest to szansa na przykład dla przedsiębiorców, dla bogatych mieszczan, żeby przybyć na przykład do Włoch i przy okazji zakupić w rodzaju, w pewnym sensie pamiątek z podróży, różnego rodzaju dzieł sztuki, które później prezentowane były właśnie w tych rodzinnych, prywatnych kolekcjach. Modna była sztuka włoska, modna była sztuka francuska, oczywiście byli koneserzy grafiki, ale również niezwykle popularne były różnego rodzaju przedmioty egzotyczne. Podróż na wschód bywała często marzeniem wielu bogatych mieszczan. No i oczywiście ze wschodu przywożono różnego rodzaju przedmioty, tkaniny wschodnie, perskie dywany, meble orientalne, naczynia perskie. One tworzyły rzeczywiście bardzo często swoiste, takie czasami egzotyczne przestrzenie w domach kolekcjonerskich. Czasami pojawiały się nawet całe wnętrza stylizowane w stylu mauretańskim, gdzie można było poczuć w pewien sposób klimat owego mitycznego, legendarnego, bajecznego Bliskiego Wschodu. Modne stały się również pamiątki z Grecji. Popularne były również pamiątki włoskie, również kopie dzieł sztuki. Co istotne, chociażby we Florencji można było kupić w wielu wypadkach różnej wielkości, różnej formie kopie chociażby Wenus Medycejskiej, która znajduje się w zbiorach Galerii Uffizi. Natomiast turyści czy koneserzy sztuki mogli zamówić lub kupić w lokalnych sklepach, czasami targowiskach, kopie większe, mniejsze owej popularnej niezwykle rzeźby. I na przykład jedna z takich kopii popiersie Wenus Medycejskiej niewielkich rozmiarów znajduje się w zbiorach Muzeum Krakowa. Popularne były oczywiście dzieła sztuki od artystów współczesnych, co z jednej strony było wynikiem po części zainteresowań również sztuką współczesną wówczas, ale również bardzo często zaprzyjaźnieni artyści zaciągali pożyczki u bogatych mieszczan, a nie mogąc ich spłacić, bardzo często oddawali swoje obrazy. Tak więc powstawały kolekcje chociażby Elizy Pareńskiej, czy chociażby Róży Aleksandrowicz. To są dwie takie ciekawe krakowskie kolekcjonerki sztuki. No, Eliza Pareńska, słynna postać powiązana z Wyspiańskim, powiązana z Weselem, prowadząca świetny salon artystyczny, ale również Róża Aleksandrowicz, która co ciekawe była właścicielką sklepu z farbami i przyborami malarskimi i ten sklep znajdował się niedaleko Akademii Sztuk Pięknych i z usług tego sklepu korzystało wielu artystów, którzy właśnie niestety nie zawsze mieli pieniądze, aby zapłacić za materiały malarskie. I zdarzało się, że w zamian przekazywali właśnie Róży Aleksandrowicz swoje prace lub prosili, aby w ramach spłaty mogli ją namalować, więc Róża Aleksandrowicz w początku XX wieku stworzyła własną, prywatną, interesującą kolekcję sztuki współczesnej krakowskiej. Tam prace chociażby Włastimila Hoffmana się znajdowały, czy Jacka Malczewskiego. Więc to były bardzo różne kolekcje, bardzo różne zainteresowania kolekcjonerskie. Warto wspomnieć chociażby o Feliksie Mandze Jasieńskim, który między innymi zasłynął jako kolekcjoner sztuki japońskiej, grafik japońskich, tkanin japońskich, różnego rodzaju rzemiosła artystycznego wiązanego z Japonią, ale obok sztuki japońskiej interesował się również sztuką Kresów Wschodnich, interesował się sztuką europejską, grafiką, porcelaną, jak i również bardzo często otrzymywał od artystów w zamian za pożyczki właśnie, czy to różnego rodzaju obrazy współczesne, czy szereg portretów. Te portrety chociażby w Muzeum Narodowym w Krakowie można znaleźć. Popularne były również kolekcjonowanie rzemiosła, jak na przykład numizmatów. Tutaj chociażby Emeryk Hutten-Czapski był kolekcjonerem właśnie monet, medali i on między innymi przyczynił się, on i jego żona, do stworzenia właśnie tej kolekcji numizmatycznej, która również prezentowana jest w Krakowie, czy chociażby wspomniana jedna z tych najważniejszych postaci dla historii kolekcjonerstwa w Polsce, Izabela Czartoryska, która obok pobudek patriotycznych, gdzie w jej kolekcji znajdowały się różne pamiątki związane z polskimi władcami, z polskimi postaciami historycznymi, oczywiście fascynowała się sztuką włoską, rzemiosłem artystycznym, czy chociażby Jan Matejko, który również w swoim domu miał kolekcję sztuki, kolekcję rzemiosła artystycznego, kolekcjonował elementy historycznych ubiorów, gdzie z jednej strony to była kolekcja, którą się chwalił, której był dumny, którą powiększał, ale równocześnie ta kolekcja miała bardzo praktyczny wymiar, bo wykorzystywał tą kolekcję jako rekwizyty w swoich pracach artystycznych. Bardzo często przedmioty, które znajdowały się w kolekcji Jana Matejki, potem funkcjonują jako elementy, detale zdobnicze, elementy stroju na jego obrazach. Więc tutaj w tym wypadku artysta tą swoją własną, prywatną kolekcję wykorzystywał w sposób bardzo praktyczny, czyli jako elementy, które były czasem inspiracją, czasem rekwizytem do wykonania jego dużych kompozycji malarskich. Drodzy Państwo, temat kolekcjonerstwa jest bardzo fascynujący i po okresie wakacyjnym zachęcam do słuchania podcastu, gdzie przyjrzymy się wybranym kolekcjom krakowskich mieszczan. Serdecznie dziękuję za uwagę i słyszymy się w eterze.